Dzień dobry z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są zapiski z niedonieckiego kwadratu. Słuchajcie, nie wiem, czy dzisiaj brzmię trochę jak w studni, czy nie, ale wyłączyłam po prostu i zamknęłam wszystko i pokój, w którym się znajduję, jest po prostu taki chyba wygłuszony w dziwny sposób, także przepraszam, a wiem, że ten mikrofon bardzo zbiera. Patronki, patroni, bardzo Wam dziękuję. Na patronite.pl znajdzie się otwarty tekst, w zasadzie kiedy słuchacie już premiery, to on już będzie. Otwarty tekst, bo tak umówiłam się z patronkami i patronami, że ten jeden tekst otwieramy dla wszystkich, żeby wszyscy mogli zobaczyć, jak wydaję wasze hajsy. No i wyszło tak, że w październiku na sam montaż wydaliśmy 3050 zł. Boli, ale zrobiliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo, bo aż 9 odcinków podcastu, przypomnę, było. Dziękuję za ostatnie wpłaty, te pojedyncze. Oczywiście nie ukrywam, że najbardziej zależy mi na wpłatach cyklicznych, które pozwalają mi cokolwiek zaplanować. No i szybciutko Wam powiem, jakie są plany listopadowe. Oczywiście niezależnie od tego podcastu, który przynajmniej będzie miał 8 odcinków, nie policzyłam jeszcze poniedziałków i czwartków w listopadzie, wybaczcie, będziemy mieć kolejne wywiady. I tutaj taka pauza, bo nie wiem, czy w tym biegu, w którym w tej chwili jestem, uda mi się zdążyć nagrać wywiad na najbliższą sobotę. Na przykład w tej chwili ja nie mam warunków do nagrania wywiadu, mogę nagrywać podcast, ale nie jestem w stanie nagrać wywiadu. Jeżeli uda mi się, to zrobię to w czwartek, ale nie obiecuję, więc wybaczcie. Rekompensatą, mam nadzieję, będą reportaże. No i co do wywiadów, to ja przypomnę, że w sobotę ukazał się wywiad z Arletą Bojkę. Bardzo zachęcam do jego przesłuchania. Widziałam, że wzbudził sporo kontrowersji, widziałam to po komentarzach, więc tym bardziej zapraszam do dyskusji. Kiedy słuchacie premiery tego podcastu, ukazał się już również mój reportaż z Kijowa. To jest forma bardzo długa tym razem, bo jak wiecie, robię bardzo różne te reportaże. Są kilkunastominutowe, półgodzinne, 40-minutowe, a ten trwa godzinę. Był dla mnie bardzo ważny, dlatego, żeby pokazać Wam Kijów teraz i pokazuję Wam przede wszystkim Kijów teraz, ale pokazuję Wam też kilka moich wspomnień z Kijowa, W tym przekazanie samochodu Grażyna Jankowi Szeremecie. Swoją drogą Michał Przedlacki zrobił materiał na temat m.in. Janusza. Jest uruchomiona zbiórka na pomoc jego najmłodszej córce Oli. Zachęcam do udziału, zachęcam zdecydowanie do wsparcia. No a my co? Przechodzimy do zapisków. Zapiski z frontu. Dzisiaj nie będzie bardzo szczegółowo, dzisiaj będzie trochę inaczej. Dzisiaj będzie o tym, jaki jest bałagan na froncie. Jeden wielki bałagan. I powiem Wam, że byłam teraz w kilku jednostkach osobiście na południu. Z kilkoma, a nawet kilkunastoma jestem w stałym kontakcie. I przykro mi to mówić, ale na wielu odcinkach, ja nie mówię, że na wszystkich, ja nie mówię, że dotyczy to wszystkich ugrupowań, że dotyczy to wszystkich korpusów, brygad i tak dalej. Nie. Panuje chaos. Jeśli chodzi na przykład o Pokrowsk. Ludzie mają takie poczucie, że nie do końca wiadomo, o co na górze chodzi. No bo Pokrowsk trzymać trzeba. Na mojej WhatsAppowej grupie patroni zadają pytania, czy w tej chwili istnieje ryzyko załamania się frontu w którymś z miejsc. Tak, istnieje. I oczywiście słyszymy, że na Pokrowsku między innymi Nacgwardia robi wszystko, by odbić szlaki komunikacyjne i to utrzymać, ponieważ utrzymanie Pokrowska i Myrnohradu jest bardzo potrzebne. Jest potrzebne całemu Donbasowi od strony jakby tego południowego kierunku patrząc na Dobropilię i od tej strony patrząc na Kramatorsk. Z drugiej strony patrząc na Kramatorsk mamy Konstantynówkę i tam też widać, że Rosjanie próbują okrążenia. Co nie znaczy, że nie trwają tam walki uliczne, a ja przypominam, że w Konstantynówce dalej są cywile. Nie rozumiem tego, ale o tym był kiedyś cały dłuższy program przy okazji Bachmutu. Jeżeli będziecie tym tematem zainteresowani, to ponówcie pytania w Q&A, które pewnie się pojawią przy okazji 5000 obserwujących. Zresztą to pytanie o ludzi mieszkających w strefach przyfrontowych było w ostatnim Q&A i odpowiadałam na nie. Natomiast tak, jeżeli chodzi o Donbas, to główne ośrodki, czyli Konstantynówka, powiedzmy sobie tak, no rejon Konstantynówki, rejon Pokrowska, tak to nazwijmy, są tutaj takimi punktami, na które trzeba zwracać szczególną uwagę. I nie do końca mam poczucie, że sytuacja jest tam opanowana. To znaczy, ja nie kwestionuję tego, że rzucono tam po stronie ukraińskiej duże siły, które mają faktycznie zadbać przede wszystkim o szlaki komunikacyjne i logistykę, natomiast Nie jestem przekonana, czy to się uda, tak jak sobie to strona ukraińska zaplanowała. Aczkolwiek trzymam za to mocno kciuki. Niemniej jednak spodziewam się tego, że bardzo duże siły, no, użyję tego słowa, mięsne, będą także ze strony ukraińskiej rzucane na ten kierunek, bo że ze strony rosyjskiej są na ten kierunek siły mięsne rzucane, to nie jest żadną tajemnicą od wielu, wielu miesięcy. A tak jak Wam mówiłam w ostatnim odcinku, Rosjanie potrzebują na froncie jakiegoś sukcesu. Próbują także swoich sił w obwodzie charkowskim, mam tutaj na myśli Kupiańsk. Zobaczyłam takie wideo z Kupiańska, z drona, co zostało z tego miasta. Wiecie, ja tam praktycznie każdą ulicę znam, tak? I jak się na to patrzy, to z jednej strony po prostu pięści same się zaciskają, tak? Z drugiej strony łzy same lecą i nie wiadomo, co wydarzy się pierwsze, tak? Przynajmniej ja mam takie reakcje, zwłaszcza jeśli chodzi o miejsca, które bardzo dobrze znam. W Kupiańsku toczą się bardzo ciężkie walki, ale Kupiańsk to też dla Ukraińców jest bardzo ważny punkt obrony, z tego względu, że on daje czas samemu miastu Charków, tak? Również na przygotowania. Powiecie za chwilę, no ale gdzie Rzym, gdzie Krym, tak? Czyli jak daleko jest z Kupiańska do Charkowa, bo to rzeczywiście dobry kawałek. Tak, ale chodzi o to, że trzeba popatrzeć, jak jest tam ukształtowany teren, jak wygląda możliwość dojścia od różnych stron też do Charkowa. Bo pamiętajcie, że to nie jest tak, że oni <laughs> będą musieli sobie ciągnąć od Kupiańska, nie daj Boże, przez Szewczenkowe i tak dalej. Nie, nie. Chodzi o to, że jeżeli, nie daj Boże, Rosjanie po raz drugi zdobędą Kupiańsk, będą mogli przerzucić siły na przykład na północ od Charkowa i chociażby od wsi Łypci iść sobie w dół, w dół, w dół, czyli jakby patrząc od tej strony na południe w kierunku Charkowa, przez ruskie Tyszki, czerkaskie Tyszki, Cyrkuny, czyli to, co próbowali robić w roku 22 i to, co nawet po części zrobili, bo przecież oni do Charkowa wjechali, tylko że jeszcze szybciej z niego później musieli wyjeżdżać. No i oczywiście nie wszyscy wyjechali, bo spłonęli. To są takie najważniejsze punkty, natomiast no powiem Wam, że ostatnio sporo roboty mają też jednostki tutaj na południu, gdzie w tej chwili jestem. Przede wszystkim tutaj kupę roboty ma obrona przeciwlotnicza, bo na przykład na obwód mikołajowski, ja nagrywam ten podcast właśnie kolejny raz w Mikołajowie i jeszcze nie wyje syrena, ale jesteśmy już po nie wiem ilu alarmach w tej chwili od rana. Przestałam liczyć. W każdym razie tutaj ostatnio bardzo się zintensyfikowały ataki, o czym też powiem w drugiej części. Natomiast tak, obrona przeciwlotnicza ma tutaj bardzo bardzo dużo pracy. Tak jak chłopaki mówią w ostatnim tygodniu, dwóch, czują, odczuwają to nasilenie. No i mówią, że rzeczywiście, ale to na wszystkich kierunkach, kiedy rozmawiam z obroną przeciwlotniczą, że tą ich zmorą są wabiki, bo one naprawdę wykrwawiają obronę przeciwlotniczą i to jest spory problem. Sporym problemem jest też to, że Rosjanie trochę mocno przesuwają się, znaczy mocno, teraz jakby odrobinę zwolnili, ale przesuwają się jednak w obwodzie dniepropietrowskim. Powiem Wam, że byłam w Krzywym Rogu, który jest w obwodzie dniepropietrowskim. No i martwi mnie bardzo to, że takie miasto, miasto przemysłowe, miasto bardzo ważne z punktu widzenia gospodarki ukraińskiej już znalazło się już jakiś czas temu, ale teraz jeszcze bardziej w zasięgu kabów, bo niestety jeżeli jeszcze dalej się przesuną Rosjanie, no to te ataki na Krzywy Róg mogą być intensyfikowane kabami zwłaszcza, tak jak się chociażby to dzieje w Sumach, tak jak się to dzieje w Charkowie. Na odcinku sumskim nie mam Wam nic nowego do powiedzenia. Postaram się przyjrzeć mu lepiej w kolejnych odcinkach podcastu, ponieważ czwartkowy podcast, jak będę nagrywać, to też będzie jakieś absolutne szaleństwo, ale o tym Wam opowiem kiedy indziej. Zapiski z kraju. Siłą rzeczy zacznę od Mikołajowa, w którym od paru dni jestem, który jest taką moją bazą wypadową, bo bardzo dużo tutaj po okolicy jeżdżę i przyznam Wam się szczerze, że miałam ochotę jeszcze pojechać na materiał do Odessy, ale jestem siódmy dzień w tak intensywnym ciągu pracowym. Mam tutaj na myśli czas mojej pracy to minimum 12 godzin dziennie. Minimum 12 godzin dziennie. I powiem Wam, że odwykłam od tak intensywnego trybu i chyba wolę skupić się na materiale tutaj z Mikołajowa naprawdę fajnym. Za chwilę wyjeżdżam na kolejne zdjęcia, bo pogoda sprzyja, więc myślę, że te obrazki będą bardzo ładne, ale historie, które będę Wam opowiadać, nie będą już takie ładne. No i siłą rzeczy zaczynam od Mikołajowa. Krótki update tego, co wydarzyło się po 7 rano 1 listopada. A tu przyleciała rakieta Iskander z ładunkiem kasetowym. Niestety nie udało się jej zestrzelić. Z 31 października na 1 listopada Rosjanie atakowali Ukrainę ponad 200 środkami napadu powietrznego. No i wśród nich były właśnie rakiety typu Iskander. Jedna spadła tutaj w Mikołajowie. Ja nie mogę podać miejsca dokładnie, w które uderzyła. Możecie się domyślać, że to ze względów bezpieczeństwa. Przy okazji tego ataku zniszczone zostały dwie stacje benzynowe przy wyjeździe na Odessę. To już w zasadzie terytorialnie nie jest Mikołajów, ale wjazd do miasta, tak bym powiedziała. No i dzisiaj Witalij Kim, czyli szef administracji wojskowej, obwodowej wojskowej administracji mikołajowskiej, niestety zupdate'ował informację z 1 listopada. Nie żyje jedna osoba, to 20-letni chłopak. Aż 19 osób zostało rannych. Wśród rannych jest dwoje dzieci, zdaje się 12-latka i chyba 14-latek. Ich stan określany jest jako stabilny. W momencie, kiedy ja nagrywam, czyli jest godzina, czekajcie, bo tu mam polski czas, prawie 14 czasu kijowskiego w niedzielę. W szpitalach pozostaje 14 osób. To nie był jedyny atak w obwodzie mikołajowskim. Przyleciał jeszcze dron pod Mikołajowem, ale tam poza zniszczeniami budynków nikt nie ucierpiał. Na całe szczęście. Atakowane były też oczywiście inne regiony Ukrainy. Wczoraj rozmawiałam ze znajomymi z zachodu, z moimi przyjaciółmi, z sąsiadami. No i też opowiadali o tym ataku, o którym ja mówiłam w czwartkowym podcaście, tym, kiedy mieliśmy ponad 700 środków napadu powietrznego. No to w obwodzie lwowskim też tam były dosyć, dosyć solidne przyloty i powiem Wam szczerze, że wcale nie tak daleko od granicy z Polską, no ale to też cele, o których no też jakoś szczegółowo nie mogę Wam z powodów bezpieczeństwa opowiadać. No i teraz, jeżeli jesteśmy przy zapiskach z kraju, padły pytania, dlaczego podczas ostatniego odcinka nie powiedziałam ani słowa o spotkaniu prezydentów, przywódców Stanów Zjednoczonych i Chin. No bo kiedy nagrywałam tamten podcast, to w zasadzie nic jeszcze się do opinii publicznej nie przedostało. No i później jak się przedostało, to w zasadzie nie wiem, co Wam mam powiedzieć, bo prezydent Trump mówił tu o sukcesie na rzecz Ukrainy, a media amerykańskie raczej o sukcesie w cudzysłowie, nazwijmy to, na rzecz Rosji. No i ja w sumie teraz nie wiem, więc czekam. Jak będę mądrzejsza, to się będę wypowiadać, bo jak nie wiem, to się nie wypowiadam. Chyba że powinno być, nie wiem, nie znam się, ale się wypowiem, tak? A wracając jeszcze do Stanów Zjednoczonych, Pentagon wyraził jakby zgodę na przekazanie Tomahawków dla Ukrainy. Ostateczna decyzja jest w rękach Donalda Trumpa, no ale ta decyzja w rękach Donalda Trumpa to już była wcześniej i jakoś coś nie pykło, tak? Natomiast znowu takie spekulacje dotyczące tego, no jakby Kto miałby operować tymi pociskami? Już mówię, o co chodzi. Szacuje się, że szkolenie do Tomahawków to jest od 6 do 12 miesięcy. Wiadomo, że Ukraińcy są przygotowani do tych szkoleń inaczej, mogą je przechodzić szybciej, ale na pewno jest to, no nie wiem, minimum 2-3 miesiące, przynajmniej tak tutaj słyszałam, kiedy w telewizji słuchałam ekspertów do spraw wojennych tutaj od strony ukraińskiej. Natomiast Stany Zjednoczone, z tego co ja pamiętam i chyba nic się nie zmieniło w tej kwestii, mówiły, że nawet jeżeli przekażą Tomahawki, to nie będą szkolić Ukraińców, tylko oni będą tym operować. Więc teraz też już się trochę w tym wszystkim pogubiłam, natomiast jest to bardzo, bardzo istotny temat. I powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę, bo tak o tym chaosie twórczym w cudzysłowie dowódców Sił Zbrojnych Ukrainy tak trochę po łebkach się przejechałam, bo no, też z powodów osobistych, jak się pewnie domyślacie, nie chcę wchodzić w szczegóły, łatwiej mi w te szczegóły było wchodzić, kiedy mój mąż nie uczestniczył bezpośrednio w działaniach wojennych, kiedy w nich uczestniczy, no to zmieniam trochę ten ton. Natomiast pojawiły się takie spekulacje, ja to traktuję w kategoriach spekulacji i w nie nie wierzę, o tym, że gdzieś tam władza ukraińska podobno poszła po rozum do głowy i się zorientowała, że jeżeli nie zrobi czegoś z demobilizacją tych, którzy walczą od pierwszego dnia i ich motywacja jest mniej niż zero momentami już. I pozdrawiam tutaj wszystkich moich kolegów, którzy pracują z wojskowymi, którzy są, nie, ich morale to jest w ogóle hej. Tak, może tak fajnie trafiliście albo nie do końca wam wszystko mówią. Natomiast w wielu przypadkach to morale jest bardzo kiepskie. SZC, czyli to samowolne oddalenie się z jednostki wojskowej, które nie jest też równe z dezercją, co Wam też już wcześniej tłumaczyłam, naprawdę narasta, bo ludzie nie dostają urlopów, mimo że przepisy o urlopach się zmieniły i teoretycznie ta liczba dni urlopu w roku dla wojskowego się zwiększyła. Bullshit, bullshit, jeszcze raz bullshit. Bo to jest na papierze. Tak samo ja traktuję te jakieś spekulacje na papierze bardziej, chociaż jeszcze nawet nie są na papierze, o tym, że mogłoby faktycznie dojść do jakiejś formy demobilizacji, czyli ci, którzy tam na przykład wysłużyli równe 2 lata, ale faktycznie na bojowych, mogliby odejść z armii. Ci, którzy tam wysłużyli, nie wiem, tyle i tyle, to mogliby przejść na przykład na pozycje tyłowe. To są na razie jakieś gadki, chyba tylko po to, żeby troszeczkę uciszyć społeczeństwo i rodziny walczących, które są coraz bardziej zbulwersowane podejściem do ludzi, którzy dobrowolnie poszli walczyć, a w tej chwili ich sytuacja jest gorsza niż ludzi siedzących w więzieniu, bo z więzienia się po jakimś czasie wychodzi, kiedy ten wyrok się odsiedzi, prawda? A z armii ukraińskiej się wychodzi albo w takim stanie, że faktycznie się nie da walczyć, albo martwym. I to jest na razie jedyne wyjście z armii.
Po prostu zapiski. Bardzo chciałam podziękować wszystkim wspierającym zrzutka.pl Batalion Donbas. Na moich mediach społecznościowych znajdziecie pełne podsumowanie października. To jeden z naprawdę rekordowych miesięcy 2025 roku i nie tylko 2025 roku. Jak porównuję sobie wydatki. Są miesiące, gdzie ledwo zbierzemy 70-80 tysięcy, co i tak jest potężną kwotą, podkreślam, ale potrzeby to naprawdę. Jak ja sobie liczę, ile próśb odrzucam, słuchajcie, potrzeby to jest tak 150-200 tysięcy złotych miesięcznie. Przynajmniej te, które ja mogłabym zaspokoić, gdybym miała na to środki, ale nie mam. Ale te 116 tysięcy w październiku to jest naprawdę wow i ogromnie za to dziękuję. Z pamięci Wam teraz na pewno nie podam tych wszystkich liczb, które podałam w podsumowaniu października zrzutka.pl Batalion Donbas. Na pewno jest to ponad 400 kompletów termuchy, czyli nasze ciepłe gacie, ponad 5000 par ogrzewaczy do rąk i nóg. Z tego co pamiętam 12 webasto i nagrzewnic samochodowych, na pewno jedna stacja ładowania. Bardzo ważne, za co Wam bardzo dziękuję, no i wciąż niespłacone, w sensie u mnie, <laughs> ale jakoś może przeżyję. To dwa drony, Mavic 3T i Mavic 3E dla 77. Brygady, tej, od której Unian z reklamy na Telegramie chciał 20 tysięcy hrywien. Więc to jest moja taka osobista duma, za której możliwość Wam <laughs> naprawdę dziękuję, bo zrobiliśmy tym samym świetną robotę, pokazując, że my umiemy. Tych wydatków było naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jak będzie wyglądał listopad, nie wiem, bo wiem, że już ze swojego wcześniejszego doświadczenia wiem, że listopad, a później zwłaszcza grudzień to są bardzo trudne miesiące, no bo wiadomo, święta, wiecie, koniec roku, ludzie zaciskają pasa. I ja to też staram się rozumieć i nie mam przecież do nikogo pretensji. Muszę czasem tylko częściej powiedzieć, nie uda się. Po prostu nie dam rady. No bo ja jej sama bez Was oczywiście nie dam, ale listopad, przepraszam, zaczęliśmy z przytupem. Kupiliśmy 3 kewlarowe płytonoski dla 4. Brygady Zmechanizowanej, w której strukturach jest nasz młody rodak Stanisław. Nie popieram jego obecności tam i będę to mówić głośno jemu w cztery oczy też, bo to nie ten wiek i nie tędy droga. Ale ponieważ taką drogę wybrał, jest dorosły, to w miarę możliwości będę go wspierać, jeżeli o to poprosi, a ja takie możliwości będę miała, więc 3 płytonoski to jest, słuchajcie, ponad 6,5 tysiąca złotych, z tego co pamiętam po przeliczniku, jak płaciłam. No i za 1030 złotych kupiliśmy już 4 łóżka polowe z materacami dla 42. Brygady.
A dzisiaj wieczorem, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, będę kupować kolejnego Starlinka Mini dla 3. Brygady Szturmowej, która używa tych Starlinków Mini dla dronów naziemnych. Tak wygląda ten plan. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Bardzo Was też proszę o wsparcie patronite.pl Karolina Kuzema i na ety Karolina Kuzema, zrzutka.pl na ety Karolina Kuzema, bo znowu widzę demonetyzację na YouTubie. Facebook mnie poinformował, że moje konto jest zdemonetyzowane do 25 grudnia, więc pod choinkę dostanę je z powrotem jako prezent od Zuckerberga. Ale żebym tam jeszcze zarabiała jakieś miliony monet, to pewnie byłabym bardzo załamana, ale że nie, to ja robię swoje i ciągniemy ten wózek dalej. Karolina Kuzema, do usłyszenia.